Na chillku.
Ale nie wiem, nawet szczerze nie wiem, czy nie wolałbym tego zamiast tego.
Ej, a myślisz, że oni mogą pójść to?
Całej. No, mogliby, ale nie jak weźmiemy to.
A co jak to?
Ej, a co jak to na to?
Ty, a co jak weźmiemy to?
Jak wezmą to, to wtedy będzie tamto.
Nie, to lipa.
A jak wezmą to?
No to wtedy to. To jest obcykane jak ta lala.
Jak wezmą tego, to co? Jak tego wezmą, to co wtedy?
Ej, dobra, a to
Dobra, co ty w ogóle wysłałeś? Wiesz, że to jest Krzysztof Kononowicz?
VYSOTZKY już planuje kurwa rozstrzelanie wszystkich Zuzi.
Panowie, Briar się smaży, tylko pozwolą, nie? Tylko pozwolą, to piknę Briar. Przysięgam, nie? Lethal tempo się
Oj, nie, nie,
O! To też można przecież poddymić.
O!
Ja pierdzielę, ej, ogólnie.
Ej, to fypy jest, to jest fypy!
Dobra, XAYOO, co ty piszesz, no?
Mundoka time.
Zaraz to likuję.
Ej, kurwa. O, leci, leci, leci!
Co ban, co ban, co ban, co ban?
No i tego ziomka, no.
Ale którego? Tego nas...
Tak. Chyba że nie chcecie coś innego, ale...
Cassiopeia.
Nie, go...
Nie no, możemy go.
A, to kurwa. VYSOTZKY.
Jebać. Brian!
Tak jakby jej nie było.
Boże, co za głupcy, kurwa! Zrobieni jak małolaty.
Dobra. Co? Bierzemy ją? To?
Tak, tą którą?
Bierzemy ją.
Tą, która wraca zawsze?
Dobra, bierz ją, bierz.
Wydaje mi się, że...
Bo my mówimy o tym samym, mówimy o karmie, tak?
Tak.
Tak.
Okej, dobra.
Czyli będziemy po prostu resety łapać do Troxa. Ja będę jarkować i będziemy wjeżdżać.
Nie wiem. Brand?
Biego?
Nie wiem, kurwa, weź mi tego kurwa skarnucha, chuj to, dawaj.
Skarner!
Dobra, oni podwalili to.
Dobra, jaką masz kontrę? Jaką masz kontrę na Skarnera?
Dobra, bierz Ezreala.
Proszę, proszę!
Ale dobry jest tu na Skarnera?
Zajebisty jest!
No dawaj.
No to weź se, kurwa.
Jest Ezreala.
Dobra.
Ja, nie będziemy kajtować ich, dobre to jest, dobre to jest.
Dobra, ale mamy Malphite Angle.
Nie no, Vatroxa?
No ja mogę.
To co?
Ale na midzie, na midzie, na midzie.
A to Ezreala co? Ezreala?
Tak, Ezreal.
No zobaczymy, weźmy Sennę i zobaczymy, jak piknę jakieś CC, to tam Kęcza wezmę.
No ale wiesz, kto działa. Ten, kto zaengage'uje, to po prostu wygrywa, bo złapie go.
No, trudniejszy komp, nie?
I teraz będzie coś takiego, że Skarner aby się odpala i rzuca R-kę, nie? I
Senna Serafin? Okej.
To na bocie raczej.
Useless. Dobra, ja lecę tutaj Gwen.
Okej, a na midzie co gramy? A jakbyś na midzie zagrał Ornem, za przeproszeniem?
No to już lepiej Malphitem.
No, weź co chcesz, tak szczerze.
Co jest komfortowe dla mnie?
No Ziggs?
To jest tak szczerze, nam to jest
Ziggs dla ciebie komfortowy? Nie wiem.
No jest, mogę grać.
Ale co?
Xerath też jak grasz, to jest fajny w sumie.
On Azirem będzie grał, 100% będzie grał Azirem, będzie grał Azirem.
Spoko, bo my będziemy pod oro grać na bocie raczej.
No to dawaj Zerafa, mogę grać Zerafem.
Uj!
Kurwa jebać.
No to bierz, to Kassadina i chuj.
Dobra, bierz, Widzisz, ci powiedziałem, że będzie gra na Kassadina.
A tu siedzi chuj akurat, mają 0 CC.
A, to jest chyba ta gra na Kassadina.
Dobra, lokować?
Tak.
No nie, ale głąby, kur...
Ale kurwa debil.
Dobra, wystarczy, że ja jestem sfidowany i się nie da grać dla nich.
Ja czuję, jakbym był takim szóstoklasistą, co przychodzi człowieku, wiesz.
Boże, przestań, przestań kurwa się tłumaczyć, nie?
Do licznika. Ale ziomek,
Jak przepierdolisz, to i tak cię zwyzywamy.
Ale
Nie musisz co grę mówić, że jesteś słabszy.
Stary, no staram się, nie? Uważam, że chyba dobrze gram tą serię. Generalnie te trzy gry teraz dobrze zagrałem, no. Zabrakło szczęścia.
Pierwsze miejsce takie normalne do uprawiania seksu to jest dom, ale drugie to jest samochód.
W aucie, w samolocie, w takich ekstremalnych. Nie, gdzie jeszcze?
Ta, w samolocie, na pewno, kurwa.
No kurwa, no. Nie mam prawka, no i co z tego?
To co, w Uberze?
Nie, no bez przesady, chyba to dłuższa historia kiedyś ci powiem, jak dzwoniły się po streamie.
Wynajęli panka, tylko żeby się na fotel spuścić.
Panowie, tak szczerze?
No.
To lekkie bagno zdraftowaliśmy.
Nie, jest git.
Co?
Spokojnie, spokojnie.
Skrajtujemy ich jak kur...
Dobra, dobra.
Dobra, kto to powiedział? Dojeb ten drafcik.
Tylko ten Skarner może nam pokrzyżować plany później po prostu. Ale tak, to jest chillera totalna.
A nie Kassadin?
Nie, Kassadin to tam whatever. No właśnie, w sumie level 1 mogą wszyscy w krzaka, jeśli spróbować nas złapać.
Dobra, mutuję czacik.
Tylko uważajcie tu, nie? Serafin może sobie zacząć.
Oj.
A to tak wygrywamy.
Dobra, i już git. O, widzę ziutka.
O,
Jest!
Oj, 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 oj. Czuję, że będzie forma.
Marcin,
Uważaj, nie mam kół, nie mam kół, nie mam kół.
No fine.
Aha! Taki zawodnik, kurwa.
O, z Doran Blade'em, mądrze to zrobił.
A, dobre trade.
Ruchamy ich na bocie.
Koniec sprawdzę ci kampę raczej. Będą wiedzieli, gdzie pafujesz.
Dobra. Ta, wiedzą raczej. Możemy inwajdować, nie? Rybson, ale jest okej.
Wygrywam, wygrywam.
Dobra.
Jest.
Weźmy level 3.
On ma slow pusha do mnie, będziemy chcieli gankować mida?
Tak, ale chcę zabrać pod jego...
Ej, wbijam, wbijam. Bijemy się na bocie.
Schodzi Kassadin,
Schodzi Kassadin, dobra,
Paliliśmy. Po healum paliliśmy na bocie.
Oni jakoś
Ta, teraz schodzą. Weź zejdź tą karmą może do niego, a ja będę puszować.
Ty, Xerath jest potencjalnie fajnym tym.
Tego, ja go zrotuję, pa.
Karma schodzi.
Tutaj aktualnie, więc...
Serafina też schodzi, ale ona jest low mana.
Chodź Hajzem, chodź Hajzem.
Ta, ja schodzę teraz.
Dawaj Skarnera.
Idę Skarner, Skarner?
No. Ja mam flesza.
Mam Conquerora, ale nie mam many.
Marcin, możesz tu zejść?
No kurwa średnio.
To chyba nie jest takie złe, oni stracili trochę
Dobra, dobra.
A, oni bardzo dużo stracili na tym, jest fine.
Ty nie chcesz mu flesza spalić, tak szczerze? Z hexflashem jakoś?
Mogę zaraz.
Ty nie możesz podejść tego mida?
Tak.
To jest taki free frag.
Marcin, nie... Tam musi zestrzelić od ściany Skarner. Ja tu jestem, chcę szukać? Ja bym szukał.
Senna może być gdzieś tutaj dopiero.
To bij go po prostu solo, nie?
Pomóż, pomóż, pomóż.
Nie mogę, nie mam nic, wyjebałeś się, stary.
No dobra, my bad.
Nice.
Ładnie.
Nice, push to?
Ta.
On był... Czy on był bez flasha, czy co, kurwa? Bo ja nie rozumiem.
Nie miał. No zgridował, myślę, że nie trafię może.
Ja dogrywam już 1 na 1 z nią, mam lepszej tamy.
A ja mam szóstkę, już zaczynam grać.
A trochę będzie cofał.
Kassadin 6.
Też mam szóstkę. <clears throat> Jest coś low na bocie na przykład?
Pamiętaj, że on flesza nie ma, nie? On jest darmowy.
No wiem, ale... No wiem, tylko że ja nie mam flasha, stary, gram z Skarnerem, ja jestem serio useless, ja dostaję W od niego Tego, A.
Spokojnie, my do szóstego farmimy się, my gramy slow.
Nie, zaraz wypierdolę Erkę w bota, tylko że użyć, nie?
Dobra.
No spoko, no możesz zrobić.
Możesz.
Tak mnie kusi.
Dawaj.
Dawaj.
Kurde, ciężko.
Nice.
O.
Cofnij właśnie Marcin, na głęboko cofaj, dobra, dobra.
No, a może cię wywali?
Ja tepnę.
Ważne, żebyś mówił, jak schodzi, bo nie mogą cały czas mnie zabijać,
Okej, sorry.
Nie idzie Skarner, uwaga. Raczej bot sobie obstawiał. Jest bot?
Mam smite'a za 40, więc on może to zajebać, ale raczej nie powinien w ogóle podejść. Ja bym grał pod Heralda później.
Mogą teraz schodzić z bota, mogą gdzieś tu być, uważaj na mnie.
Nie, inaczej ciężko, no bo RK useless, tak nikt nie zsztuje, Q useless.
My weźmiemy Prio i możemy schodzić na Heralda. Jakie są?
Dobra.
Jak na topie? Pod tego Heralda.
Na topie.
No?
No, ja mam ciężko coś zrobić, bo to może być karma.
Ja mam E na ciebie,
Ja mam push na topie.
Ja potrzebuję szóstkę.
Ja mogę zejść na chwilę.
Ja idę.
Ale może zabijecie we dwójkę.
Mam.
Ej, Gwen może być od góry, brała Hani Fruta.
Nice,
Brawo, nice.
Senna bez many, znaczy bez flesza.
Nice.
Senna bez flesza, tu walę ulti jak coś.
Tego też.
Poczujmy to, Imo.
A,
O nie.
Nice, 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 dobrze.
Nie zrobimy tego Heralda, nie? Teraz.
Nie no, Wojtuś 1v2, ja idę na Heralda.
On może mnie olinować na topie, ale mogę
Nie mogą zdejmować.
Bijmy się, bijmy się.
Ja gram pod wave'a na topie.
I my jesteśmy w chuj silni, co? Ja
Tak.
Karma zeszła z bota raczej.
Dobra.
No,
Ja mogę zejść, bo mi się i tak puszuje.
Dobra, idę.
Dobra, ja też idę. Ja mam ghosta.
Ja nie mam szóstki, ja bym musiał wziąć tego Heralda, żeby mieć szóstkę.
Idę. Widzą mnie na ołtarzu.
Widzą mnie.
Na Xerata, na Xerata, na Xerata!
A możemy
Na Xerata, na Xerata!
Ja już jestem za sekundę też.
Reset, reset, reset!
No, tankowałem,
No, powoli, powoli.
Palę gumę.
Pół za dwa. Ja nie gonię, ja nie gonię. Dobra, nice WP. Jesteś fine?
Patrz, okej.
Kassadin się snowballuje, no jesteś przyspieszony w chuj.
Jest git.
I mamy smoka, jest super, jest super.
okej. No tylko jedyne co się stało, no to ktoś becika stracił, nie? Na LV becie, to tyle. Ogólnie teraz ma w chuj przejebany top lane, bo jak podejdziemy, to on po prostu ginie. Nie ma flasha, nie ma ghosta, okej? Max?
Ja muszę cofnąć.
Ja robię tego lensa do baz, biegnę bota i muszę coś na bocie szukać.
Też fajne dla nas jest to, że jak my pójdziemy w bota z Heraldem, to Skarner musi to maczować.
Tak.
Także top wtedy jest free.
Ja to puszuję od razu na power.
Kassadina nie widzę. <clears throat> Ale do topa wchodził.
Go.
Użył tego W, nie?
On nie ma W, hard pushuje to.
Tak, tylko będą bota dive'ować. Nikt, on po prostu tu będzie bieg.
Fajne, mogę być na weak side.
Ja jak coś to nie będę się ruszać, dobra? Żeby się łatwiej.
Ja biorę plate.
Nie widzieliśmy Kha'Zixa, nie?
Next time.
Weź wave'a, weź wave'a, weź wave'a, weź wave'a, proszę! Kurwa, Woolite, mogłeś.
No, Tak.
Oni nie mogą tutaj aż tak.
Tak?
Znaczy nie mamy Skarnera ulti, ale i tak bym podchodził. Ja mam Erkę. Bądź koki w chuj, bądź koki w chuj.
Ja też tu jestem tu.
Erka Serafiny jakaś, jak może?
Jestem tu na flance, na flance.
Za mnie Erka, patrz.
Powoli, powoli, powoli.
Patrzę.
Nie ma flesza karma, karma bez flesza.
Karma, karma.
Kha'Zix?
Karma.
Może jest flasha.
Dajcie Kassadinowi, dajcie Kassadinowi.
Nie ma, nie ma, nie ma. Nice.
No i Serafina też flashnęła.
I gdzie sapujemy? Do topa czy do mida?
Do topa chyba.
Chyba że Gwemp wejdzie do mida, Zera tepek jakiś?
Nam jest trochę
Nie, to już stracone jest.
Dead.
Dobra, jest okej,
No i early powinni dymać nas niby, nie?
No mówiłem ci, że tak nie działa, że my, ty jesteś,
Ja tego wave'a mogę wziąć jeszcze.
Dobra, skup się, nie
kurwa, doskonalony.
Fokus, fokus, fokus.
pierdol, skup się.
Tak.
Weź go schoweruj tam do topa ktoś. Ja muszę zostać.
Na mida przejdźmy tam.
Jakieś?
Nie mają żadnych.
Pod smoka będą grali.
Biegnę pod top tower. No, trzy na razie nie jestem potrzebny, dobra? Będę brał po prostu dżunglę na razie.
To, oni chyba będą teraz jakoś.
Chwila.
Choć nie.
Sena kurwa idzie topa, bo Sena jest supportem i może biegać po mapie.
Jeszcze nie.
Ty se stoisz na midzie i se chillujesz.
Na tym wave'ie będą szukali dive'a, przygotujmy się.
Ja nie biorę mida teraz?
Ja mam tepa jak coś.
Biorę, biorę, biorę.
Podejdź ze mną tutaj.
I Kassadin niech bierze.
Musimy je przeciąć, bo
Tak, ale spokojnie, ale nie, oni teraz nic nie zrobią. Niech Kassadin farmi, niech Kassadin teraz idzie bota, idź Serafino mida, farm se.
Ja idę mida.
I teraz już nie mogą siege'ować, bo ja będę na topie, więc jest luz.
Chyba musimy czekać.
Ale wy se chillujecie, idźcie te golemy, weźcie, no zróbcie se coś, nie stójcie takie, o jak NPC-ty.
Robimy, robimy.
No, no, no.
I chcemy w ogóle walczyć o tego Heralda? Jesteśmy na tyle silni?
Mimo tak.
No, się wydaje, że jesteśmy mocni.
Mimo trzeba coś walczyć.
Jestem tak strong, on shootuje generalnie.
Mam dziewiątkę, jestem strong. Ja idę w Ray Blue, dobra?
Okej.
Tak? Okej, czyli chcemy to kontestować finalnie.
Jeszcze ma full HP prawie Herald, pół ma teraz, 5K.
Go, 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 ja cię potrzebuję.
Ja idę tutaj.
Jestem, jestem, jestem.
Będę mógł tepnąć, będzie
Może być Xerath.
Skajtuj to, skajtuj to.
Tu może być Xerath, dokładnie.
Nice.
Ładnie.
Ja walę ulti tu.
Masz wjechać na niego?
Flesznął pewnie Skarner.
Ej, ja próbuję też.
Cofnij się, cofnij się.
Mamy Amerykę?
Możemy wygrać czy nie już?
Ratuję, ratuję.
Wygrywamy.
Wszystkich zabijamy, wszystkich kurwa.
Dobra, Skarner.
Dojazd.
Wszystkich kurwa. Weź tepnij już Kassadina na bota,
Kassadin?
No i pomóżcie mu.
please.
No bo dobra, dobra.
Idź tepnij na bota, tepnij na bota, tepnij na bota, tepnij na bota.
To daj mi się cofnąć, mam zero.
Już, do tyłu.
Go away, go away.
TP bot, TP bot.
Nice. Dobra robota, gramy tak cały czas. I gramy każdego smoka teraz.
Tepuję ktoś.
Jeszcze jeden wave.
Xerath, Xerath.
Teraz cofam. I tak Serafina jeszcze musi. A, to masz TP, no dobra.
No mam tepa, mam tepa.
Ale chłopaki, oni są na timerze, mamy totalnie wysrane jaja, okej?
Uważaj na bocie, na Kha'Zixa.
Farmimy. Ja idę bota i po prostu tego. I oramy z Maxem. Kha'Zix będzie raczej botlane.
No.
Cofnij chyba, co?
Weź sobie mojego reda, moje golemy, wszystko co tam bierz.
On mógł tu sakseszować, nie? Jak coś. Jest. Chcesz bić, chcesz bić, chcesz bić?
No jest, A, jadę.
Idziemy, my idziemy też.
Bije się.
Bierzemy pinki.
Bije się z nim?
Ja nie pomagam.
Kassadin chyba TP, ale nie wiem.
Ja nie mogę ci pomóc już.
Nie mam pojęcia już teraz.
Widzę.
No ale dobra, generalnie będzie ciężko w chuj, nie? Na tego Kassadina, także...
No tak.
No nie wiem, kto może na niego stanąć.
Spokojnie, to nasza specjalność. Ciężkie gry.
Ja mam flasha, więc ja nie mogę tak agresywnie, okej? To w fajcie tak nie pajacujcie, ok? Bo ja nie mogę playa zrobić, dopiero za 100 sekund.
Dobrze. Tylko ci mówię, że my potrzebujemy ciebie, żeby przepuszczać mida
Ja wiem, I know, ale to jest wyjebane, bo gramy przez Kassadina. Ja rzucam, patrzcie, ja rzucam teraz Heralda na bota i Kassadin ora tutaj se totalnie dyma.
No, możemy wypchać
Dobra.
Patrz, bot, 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 biegaj w niego, biegaj, biegaj, nie bój się, nie bój się, to on jest useless, on jest
Czekaj, muszę manę, bo zobacz. Kurwa, bo to nie jeszcze Kassadin działa.
No wiem, ale on tak jest NPC-tem.
Uważajcie, uważajcie na bocie już. Zaczynamy smoka.
Zaczynamy Drake'a.
Jesteśmy na timerze, oni to popuszą, już tam nie zdążę. Zagraj pod wave'a i będzie okej.
Dobra, ogólnie teraz Max, idź na tego bota, weź sobie tego blue buffa i ty totalnie dymaj tego Xerata, ok? Ja ci rzucę Heralda i po prostu lecisz dalej.
Spoko.
I nic się nie bój, ja tam będę obok ciebie, ok? Kha'Zix jest useless, zobacz jego itemy, to nie jest Kha'Zix pod one shota.
Możesz topa teraz?
Tak, no.
Dobra, dobra.
Mam jedenastkę, jestem bardzo silny.
No to teraz zaraz będziemy mieć spajki, no ja potrzebuję dwa wave'y.
Możemy przepchnąć na tej fali w kilka osób, jak Kassadin jest bot?
Ja tu jestem, możemy.
No, spróbujmy to wziąć.
To sforsujmy ten turret.
Mamy, skill check, stoimy i stój za mną, bo ja mam duży movement speed, ja se potańczę tutaj.
Oboje mamy te peki na topie.
To jest duży shutdown, odpalam ghosta.
O, na mnie sam. Kurde.
Ja go mam, ja mam, uciekam Marcin.
Dobra, dla mnie to jest fine, dla mnie to jest fine, serio.
Skarner się flashnął. Ma
Ja mam typowo za plecy.
Ty mogę erkować tam.
Może,
Ja typuję, mam ghosta.
Ja cię przyspieszam, goń, goń, goń.
Senna flash.
Mark.
Ja mam mantra shield.
Walę W, ma słowa. Senna, nice, ładnie.
Aatroxa musimy.
Aatrox, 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 Aatrox. O kurwa.
Dobra, uciekajcie, tak jest okej.
Ja żyję.
Dobra, tepuj topa Kassadin, TP top Kassadin, ok? Go TP top.
Dobra.
Dobra, no będziemy walczyć na smoku, nie będą mieli fleszy wtedy przynajmniej.
Nasze mają wolnego, nie?
Coś trzeba poddymić.
Więc
Skarner, od tyłu. Idę, idę, idę.
Ma Erkę.
Ja też tam podchodzę.
To jest Kassadin, to jest Kassadin.
Padnie? Nie.
Tutaj walę ulti.
No na zero ten Skarner.
I gramy na
Ja tu mam, ej, widzicie, widzicie, widzicie mnie? Widzicie mnie?
Ta.
Mam RK za 4, RK za 4.
Kha'Zix 0, on nie może grać.
Ja puszczam mida.
Dobra. Mam arkę za 5.
Powoli.
Ja mogę rakietkę, mogę rakietkę.
Chodźcie tutaj, ej, nie,
Mam shielda za 2.
Ej, patrz, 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 patrz! Czekaj.
Senna jest low.
Ja mogę sfollowować.
Kassadin!
O, Kassadin,
A mam RK?
Nie ma stopwatcha.
Dobra, zjebałem. Zjebałem, zjebałem.
Grajmy dalej, grajmy dalej.
Ja
Ja mogę zabić.
Ezreal, Ezreal, Ezreal.
Ja mam i tak?
Nie, ja
Dobra, jest git.
Leć dalej.
Aatrox zerkował.
Żyję? Ja się wyleczę.
Kurde, ja byłem pewny, że on jest bez ulta tym Skarnerem.
No jest ciężko, panowie, no jest ciężko.
No jest ciężko.
No ale nie no, ten Kassadin jest squishy bardzo.
Nie możemy, nie możemy, to nie możemy.
No to nie, Kassadin jest problem.
Właśnie nie wygląda tak źle, szczerze mówiąc. Bez flasha Senna.
Dead. Kurwa, sorry.
Teamfighty nie są długie, albo kogoś burstujemy, albo...
Nie, właśnie powinniśmy próbować grać długo. Imo.
No, my nie możemy.
Dlaczego? Możemy kitować z moim W. I grać wokół tego.
No próbujmy nie dać się zengage'ować po prostu, no.
Nie miałem golda na pinka, no happens.
Nie wiem, mogę tam...
No chyba mają słabego.
Wolnego mają.
Wezmę niebieskiego tam walnę, ale żeby był po prostu.
Weźmy wave'a.
O, mają slowka, mają slowka.
Jakby pójdziemy w Drake'a, to oni w nasz raczej.
Ale oni wolnego mają. Ja mogę stać do Drake'a zrobić.
Ty wszyscy od lewej, Kassadin Skarner.
Okej. Oni idą do nas.
Nie mogą.
Chodzą do nas. Jest dobrze. On flanki będzie szukał.
Pamiętajmy, że Senna i Skarner jeszcze flasha nie mają.
Na rzece, na rzece musimy być.
Ty, patrz na mnie, patrz na mnie, patrz na mnie.
Okej, poczekajmy.
No tutaj zachodzimy.
Tu? Patrz, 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 patrz.
Będę flashować zaraz.
Bez flasha zero.
Okej, grają powoli, grajmy Serafin.
Mam chwilę, mam chwilę.
Leczmy się, leczmy się.
Dobra, są w miarę
Ult cooldowny na W na Serafin.
Byłem bez erki, wygramy.
Ma flesza, ma flesza, ma flesza, ma flesza, ma flesza, Lukas.
O kurwa.
Ma moją erkę?
Ja nie wchodzę, ja nie wchodzę.
Okej, wygrywacie. Wygrywacie, wygrywacie.
Ja cofię i tepuję, cofię i tepuję.
Ja biegnę za tobą.
Okej, skończony.
Ja ich obijam, ja ich obijam, ja ich obijam.
Weźcie tego smoka, zabijcie ich
Kasania, trzy mamy, trzy mamy.
Biegnę, biegnę, mam heala. Kozacz, kozacz.
Ja tepuję, ja po prostu puszuję mida, puszuję mida.
Chodź, biegnij tu do nich, Max, Max, Max.
Nie, ja trochę za silny.
Ale zobacz moje życie.
Chodź, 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 please, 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 biegnij, biegnij, jesteś A, nie masz tego, no, zostań idzie, sorry, sorry. Myślałem, że cofnąłeś. I go smoke, nie idźcie po nich, nie idźcie po nich.
coś trolują.
Chyba teraz mega ciężko.
Może coś trolują.
No, może mistrz trollowania Cinkrof, może coś odwali.
A idziemy po tego smoka?
Nie, chyba.
Ja chciałbym recall i TP, dobra?
Dobra, poczekam Ale spokojnie, patrz, on nie ma tego.
Mogę Dobra, idę, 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 idę.
O.
Czekajcie na mnie, czekajcie na mnie.
Idę, idę, idę.
Idę od dołu.
Biegniemy.
Kurwa. Slołuję, slołuję. Nice,
Kassadin tepuje, Kassadin tepuje tu.
Naszer, naszer. Oj, oj, Kassadin, Kassadin.
Ja padam, uciekaj.
My idziemy z Pukim.
Tak.
Mam erkę, Biwak.
Ja nie wiem, czy
Nie, to nie jest trollowane. Oni tak się biją w takich spotach, że i tak złapiemy ich, ale... Ujebałem się, nie?
Graj ze mną, graj ze mną, ja zabijam.
No gramy to. Rotuję ci Rybsona, Rybson, Rybson, jest rotowany.
Maruta.
Jest ciężko.
Ciężko, to ciężko, kurwa, w chuj. Tinkom z cipy trochę.
Kto wybiera side w next grze?
My.
Poza tym, no kurwa, nie wiem, ten Kassadin jakoś się nafidował za darmo.
No frontu grać.
Nie, no to jeszcze nie jest przegrane, prawda?
No jeszcze nie, ale...
Piłka jest w grze.
Ale takimi czempionami bez engage'u po prostu gorzej nam się gra, o.
Dobra, jakaś ustawka robimy? W krzakach?
No ja bym gdzieś poszedł w krzaka.
Skarner.
Gdzie Skarner był? Biłem się tu? Chuj, no,
A, bijmy się.
No, bijcie go.
Troluję, nie ma flesza.
O kurwa, Aatrox.
Jest Aatrox od dołu.
Dobra, bijmy się.
Aatroxa, Aatroxa, Aatroxa?
Bez flesza, Aatrox.
Kurwa, no tak wam się dało, 4K.
No nie, nie mam obrażeń.
No nie, nie, nie. O kurwa. Nie dajcie upęty, nie dajcie upęty!
Ej, penta, penta, nie, to Ale najpierw towery, kurwa, nie, najpierw
Dawaj, dawaj, chodźcie, chodźcie, musimy, musimy.
No, nie, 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 proszę, skończmy!
Dawaj, kurwa, musimy,
Nie, chuj, proszę!
Nie,
No chodź, No pod szoty, no chodź, kurwa, no musisz to.
Proszę.
Towery, jebie.
Towery, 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 towery.
Ulecz Serafiną i go zabijamy, ulecz Serafiną.
Typy nie chcą penty, no chodź, dawaj, chodź.
Ale weźmiemy, no teraz, teraz, kurwa.
Szybko, wjazd, wjazd, wjazd.
Czekaj, czekaj.
Tankuję ci! No i stankowałem.
Yeah!
No i co kurwa, słuchaj się!
No dobra, dobra, no. Penta jest szczerze ważniejsza niż wygranie.
Ale ja wiedziałem, że to mamy pentę i tak.
Ironicznie.
Kurde, 5 map. Tego żem się nie spodziewał.
Ty, ale kurwa, nie wiem, granie duo AP jest bez sensu według mnie. Jeszcze ze Ezrealem i Karmą.
No Nie mieliśmy damage'u w ogóle, ani setupu, ani CC, ani engage'u, ani damage'u, nic nie mieliśmy.
No dlatego mówię, że jest bagno draft, że gówno piknęliśmy po prostu.